Witam Was wszystkich i zapraszam na czytanie horoskopu na wrzesień. Chciałabym Wam powiedzieć jakieś takie mądre słowo wstępu, żeby tak wprowadzić w ten jesienny nastrój, w ten rytm takiego może trochę wyciszenia i takiego małej refleksji, ale myślę, że najlepszym tutaj będzie moim wtrętem, jeśli zrobię po prostu czytanie dla nas wszystkich takie ogólnej energii, co nas może we wrześniu spotkać, a później będą czytania dla poszczególnych znaków zodiaku. Niech więc karty przemówią dla nas wszystkich energię tego września. Jest to dość przełomowy miesiąc, bo nawet jeżeli spotkamy się z jakimiś takimi działaniami, powiem Wam, nie do końca jawnymi i nie do końca takimi, które pozwalają zauważyć się od razu, to należy nad tym wszystkim przejść i pomimo tego, że majty mogą być pełne strachu, po prostu robić swoje. Po prostu nie dać się zwalić w niebyt, nie dać się zwalić w otchłań nicości. To jest tak, jakby ten miesiąc był miesiącem wyjścia pomimo ciemności na wierzch. Bo ciemności mogą być różne. Powiem Wam, oprócz takich działań osób, które są niezwykle wredne i niezwykle upierdliwe, to tak jak komar, bzyk sobie lata i potrafi życie człowiekowi na łące uprzykrzyć. Niby go nie ma, a jednak jest. To pomimo tego, że boimy się, że może ugryźć, trzeba robić swoje, trzeba iść do przodu, trzeba żyć. I jeszcze jedno. Trzeba cieszyć się swoim czasem tutaj na ziemi, żeby nie dać się wpędzić właśnie w to malkontentstwo, w to uwikłanie, w ciemne, niskie energie, Cieszmy się. Cieszmy się życiem, cieszmy się z małych, drobnych rzeczy, bo one tak naprawdę składają się na całe nasze życie. Te malutkie kroczki, te malutkie radości są ważne, a nie takie olbrzymie kroki milowe. One też są ważne, ale życie składa się właśnie z drobiazgów. Cieszmy się i nie dajmy się właśnie wpędzić w strach, w bójki, w potyczki i w takie życiowe przepychanki. Inaczej róbmy swoje. Tak po prostu. Róbmy swoje. I niech to będzie takie przesłanie dla nas wszystkich w tym wrześniu. A teraz? A teraz zapraszam poszczególne znaki zodiaku. Witam, drogie strzelce. Zobaczmy główny temat września dla Was. Będziecie raczej osobami dobrze poinformowanymi albo będziecie starali się być osobami dobrze poinformowanymi, zanim cokolwiek nowego zrobicie. Będziecie zasięgać informacji, będziecie zasięgać porad i u rodziny, i u tych, których dobrze znacie, ale też u osób, które znają się po prostu na danym temacie. Będziecie chcieli być po prostu przez to, że informacji mnóstwo będziecie zbierać, będziecie chcieli być osobami bezpiecznymi w waszych nowych, czegokolwiek one by nie dotyczyły, działaniach. A coś pozytywnego, no właśnie, to wasze malkontentstwo, bez względu na to, czego ono dotyczyło, powodowało, że staraliście się być osobami jednak wycofanymi, ostrożnymi i mocno oceniającymi sytuację, czyli inaczej szukaliście dziury w całym. Szukaliście dziury w całym z powodów różnych. Nadmierna ostrożność, wyimaginowana, jakaś obłędna, można by nawet powiedzieć, chociaż może to trochę za dużo powiedziane, ale taka nadwrażliwość, czy też po prostu Chuchanie na zimne, tak to można określić w skrócie. I tutaj jednak, pomimo tej całej ostrożności, pomimo takiego zamknięcia w sobie, pomimo tego, że naprawdę boicie się różnych rzeczy, jednak wychodzicie do ludzi, jednak staracie się wyjść z tych swoich czterech ścian. To jest trochę tak, jakbyście bali się, ale pomimo tego z trzęsącymi się wręcz nogami ruszyli do przodu. I to jest bardzo pozytywne, dlatego, bo staracie się z tym strachem właśnie, paraliżującym strasznie, jak to strach, w jaki sposób sobie poradzić. A tutaj poradzeniem sobie jest po prostu wyjście z zastałego miejsca, z zastałego patrzenia na siebie i na swoją sytuację. A coś negatywnego? Może właśnie za długo już byliście w takim odwrocie. Może za długo czekaliście na zmianę różnych sytuacji i w międzyczasie wyobraźcie sobie, że pewne okazje, które mogły dla Was być naprawdę dobrymi okazjami, czy zarabiania pieniędzy, czy okazjami do tego, żeby coś dokończyć, w coś się zaangażować, być grupą, być częścią jakiejś ekipy, to coś mogło w międzyczasie Wam umknąć. Ale też przez te stracone właśnie okazje może się okazać, że takie okazje właśnie nie będą przychodzić w najbliższym czasie zbyt często i trzeba będzie trochę poczekać, żeby się ten przysłowiowy pociąg szczęścia na waszym peronie wkrótce zatrzymał. Ale jak sobie z tym poradzić? Nie ustawajcie, nie ustawajcie, słuchajcie, w boju i nie traćcie nadziei, bo jeżeli nie możecie być częścią jakiejś ekipy, która zrobi coś razem, wszyscy i tak dalej. Możecie być freelancerami, możecie sami to wykonać, możecie sami dać się poznać. I jeszcze jedna fajna rzecz. Możecie wreszcie swoje życie chwycić sami mocno za uzdę i pójść, odważyć się, pójść w kierunku, w którym tak naprawdę już dawno chcieliście, tyle tylko, że z jakichś powodów tego nie robiliście. A może to był właśnie ten moment, kiedy kończycie wasze przygotowania, żeby być samodzielnymi i żeby wreszcie ruszyć do przodu. To jest ten pozytywny, niezwykle fantastyczny aspekt tego miesiąca. Jakby finalizujecie wreszcie wasze wyjście z tych czterech ścian, bez względu na to, czym te cztery ściany dla was były. To pewnego rodzaju ograniczenie, to pewnego rodzaju taki inkubator. I niech tak będzie. To był inkubator. Niech on właśnie będzie tą wyrzutnią dla was do nowego, bardzo ekspresyjnego, bardzo twórczego miejsca. Okej, a niespodzianka? No właśnie, niespodzianką będzie to, że jeżeli już się zdecydujesz na to, żeby wyleźć z tego kokonu i pokazać światu, jakim jesteś cudownym człowiekiem, to okaże się, że odzew ze świata będzie fantastyczny. Będziesz doceniona lub doceniony i będą poznawać cię jako osobę, która ma niezwykle w sobie dużo talentów, w związku z tym jej praca, jego praca warta jest tych pieniędzy. A rada bądź przesłanie. Powiedziałabym, żebyście na pierwszych sukcesach nie zaprzestali, bo wyjście raz to nie znaczy, że już jest ok, już się złapało Pana Boga za nogi i jest w porządku. Tu raczej powiem Wam, że należy jakby być konsekwentnym i iść w dobrym kierunku, czyli wyjście na zewnątrz, pokazanie się, dużo optymizmu, pokazanie się światu, nawet bycie takim trochę aroganckim, ale nie w tym złym słowa znaczeniu, tylko takim, że zobaczcie, jestem, mogę, umiem, daję radę, jestem fantastyczny. Czyli dobry czas na to, żeby wreszcie zaświecić. Może to jest właśnie Twój czas, żeby z czymś się ujawnić, pokazać światu i z drugiej strony mieć nadzieję, mieć taką podbudowę wewnętrzną, czyli być bardzo pozytywną osobą, że to, co robię, ma sens, jest właśnie dobre dla mnie i przyniesie takie rezultaty, jakich się spodziewaliście na samym początku. Czyli będzie to sukces, bez względu na to, co określacie sukcesem. W związku z tym to czas. To czas właśnie, żeby wyjść, pokazać się światu, jakimi jesteście fantastycznymi ludźmi i pokazać im swój pomysł na siebie. No i co? Życzę Wam jednego. Niech się po prostu to uda. I co? Do następnego!